Cześć, siemano, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj taki film niespodziankowy, można powiedzieć, chociaż to już możecie się spodziewać po tytule. Ale o co będzie, co będzie? To już wam mówię, już wam tłumaczę. Jak wiecie, jesteśmy w Warszawie, Olga jest na tym kursie i już dzisiaj, właśnie dzisiaj jest sobota, 20, 15 czy 16 października, nie wiem, skończyła ten kurs. I mamy mieszkanie do jutra, tak jakby. No i jak to jest na zakończeniach? Zazwyczaj na zakończenie chcą zrobić imprezę i ona bardzo chciała tam iść, a żebym tam szedł z nią, tak dalej. No dobra, to mówię, pójdziemy, no ale trochę ciężko, jakby jutro trzeba było wracać i o 11 wypierdalać z pokoju. No, chyba każdy rozumie, że ciężko imprezę skończyć o 22, żeby wstać na 11 rano i prowadzić samochód. Nie będę tłumaczył, whatever. I tutaj już mieliśmy taki pierwszy mankament, że jak wynajmowaliśmy to mieszkanie na miesiąc, bo to pani tam wynajmuje na dni, to już do nas tydzień temu dzwoniła, czy przypadkiem nie moglibyśmy wypierdalać trochę szybciej niż o 11, bo ona już ma następnych gości. To już nawet mówię, chuj, nawet nie będziemy gadać z nią o przedłużaniu jakiś czy coś, a poza tym kurwa i tak bym nie chciał jej jakichkolwiek więcej pieniędzy dawać, bo jest kurwa brudaską jebaną, no. No i tyle, nie? I sytuacja wygląda tak, że właśnie ona nie wie, ma się pakować, mamy znieść rzeczy do auta na jutro już, tak jakby jej powiedziałem i zaraz, zaraz ją zabierzemy. Mam nadzieję, że się ucieszy, bo jak się nie ucieszy, to się wkurwie w sumie, ale... No ale kurwa, no jak się może nie ucieszyć? A i żeby w sumie tam nikt kurwa źle nie zrozumiał, jest nie, że brudaską, jest bardziej syfiarą pierdoloną, kurwa, co daje ludziom, kurwa, jakieś mieszkanie, gdzie ze zmywarki jebie jak z szamba, kurwa, odkurzacze nie działają, syf jak chuj, tam sprzątaczki, kurwa, to mieszkanie nie widziało od 6 lat pewnie. No ale co, no dlatego brudaską. I w sumie wam nie powiedziałem jeszcze jaka niespodzianka. Jaka niespodzianka, to co ja będę pierdolił, zaraz zobaczycie przecież, no. Ty Olga, bo jeszcze jedna sprawa została. Możesz się też pochwalić już, no.
Już jestem pani barber.
Pani barber jesteś?
<laughs> No, już mogę obcinać.
Podziękuj tu dla widza za wygranie konkursu.
Dziękuję dla widza za wygranie konkursu. Przyniosłam dla Grzesia pełno rzeczy, jakieś do brody, do włosów, do stylizacji.
Kosmetyków, jakiś pierdół.
Możemy to na tobie w ogóle przetestować, co to jest?
Możemy, ale nie teraz.
No nie, teraz nie, teraz...
Pakuj Niuniusia.
Czemu Niuniusia?
No pakuj Niuniusia.
Czemu?
No bo Niuniuś będzie noc spędzał w samochodzie, bo ma challenge. Nagrywamy challenge Niuniusiowy.
<laughs> Już nie mamy challenge'u na Niuniusia.
No, nagrywamy challenge Niuniusiowy. Niuniuś tam siedzi i będzie miał noc w samochodzie. Dawaj, pakuj Niuniusia.
Nie, powiedz, o co chodzi.
No Olga, pakuj Niuniusia.
Nie, <laughs> Grzegorz, powiedz, o co chodzi.
Olga, nie mogę ci powiedzieć, o co chodzi. Pakuj Niuniusia, szybko.
A Niuniuś wysypał całe sianko.
I spierdolił.
Widzisz, jak nie chciał?
On chce, on...
On słyszał, że ty go chcesz całą noc w tym samochodzie przetrzymać.
Tak, on na pewno rozumie. Pakujemy Niuniusia, raz, raz.
Dobra, jesteśmy zapakowani. Olga tam jeszcze pobiegła sprawdzić, czy na pewno wszystko wzięliśmy. W sumie zapakowani jak autobus do Lichenia, kurwa. Nie no, naprawdę jest masakra. Myślę, że mamy jeszcze więcej rzeczy niż <laughs> jak jechaliśmy. Ale chuj no. Myślisz, gdzie jedziesz w ogóle tak w sumie?
Nie, tylko się stresuję, czy na pewno mój króliczek będzie mógł tam z nami być.
No nie będzie, nie będzie, bo Niuniu ma challenge dzisiaj 24H w samochodzie.
A czekaj, no już, dobra. Grzegorz, nie! Wiem, że tak byś nie zrobił.
Tak. No jakbym nie zrobił, no. Serio. I Niuniu dostanie za to pełno tych cukierków króliczych, jak wygra.
W dupie mam jego cukierki królicze, nie zostawię królika na całą noc w samochodzie.
No jako zostawię? Ty nie musisz się o nic martwić.
No dobra, gadasz głupoty, no nie zostawisz mi królika w samochodzie.
Ale, a podejrzewasz, gdzie jedziemy?
Znając ciebie, to pewnie jakiś hotel, ale nie wiem, coś mówiłeś, że nie, szampon na pewno będzie z odżywkami i tak, no chuj wie w sumie, gdzie my jedziemy.
Ale?
I bo jeszcze odpada mi hotel przez co?
Siebie tu pokaż.
O, to ja. Odpada mi hotel przez to, że no w hotelu zwierzęta, zwłaszcza królik, to tak nie wiem czy... Ale...
Czemu zwłaszcza królik? To lepiej kurwa kota wziąć do hotelu na przykład?
No jakiegoś małego psa bardziej miałam na myśli, na przykład Jorka.
No przecież nie znam dzielniejszego królika niż Niunciu.
<laughs> Będzie był przerażony, jak pakowaliśmy rzeczy.
<laughs> To jest głupi po prostu, no. Jesteśmy już w pokoju. Olga, jak ci się podoba?
W porządku.
A, w porządku?
No fajnie, ale jeszcze nie zdążyłam się przejść, aczkolwiek widziałam tą szafkę i kurde wygląda jak...
Jak co?
No nie wiem, jakby na jakiejś wystawce stały te rzeczy.
<laughs> I ten, tutaj Niuniuś będzie miał bazę budowaną, właśnie mu Olga buduje. Ale starałaś się, że Niuniuś nie będzie wpuszczony?
No tak, ale pani pomyślała, że nim się z pieskiem.
Ale jakby powiedziała, że to królik, to co to za różnica? Zwierzęta są akceptowalne.
Ale królik syf robi, zaraz zobaczysz, jak siadł wypieprzy. Widziałeś, jak w tamtym mieszkaniu było co chwilę.
No wiem, że królik syf robi, ale no jakby tu kurwa przecież kloca pierdolnął jakiś wielki pies, no to co to za różnica tak naprawdę?
No, a nie taki niuniu z taką suchą chłopcem.
Ale nie no, pokoje nie ma co gadać, są kozak, są wielkie w chuj.
Jest ogromne łóżko w ogóle, nie wiem, jaki ono ma wymiar.
Łóżko jest kurwa, no nie wiem, 2 na 4 kurwa.
Kurwa.
Dużo miejsca jest ogólnie, fajnie w chuj. Co my tu mamy? Jakieś kawki, herbatki, lampki do wina. Tu coś jeszcze? A lodówa jest pewnie.
A wino?
Ale pusta lodówa, kurwa. Chujowo z ich strony, chociaż płatny barek powinien być. Według pana Grzegorza. Pan Grzegorz się zna.
Tu wody daj Niuniusiowi.
Dobra, zaraz nalejemy wody Niuniusiowi. Kurwa, wanienka, prysznicek, klopek. Ładnie, ładnie jest. A, no i najlepsze jest to, że w sumie nie brałem, a są różne chyba. Niekoniecznie musi być z widokiem na Pałac Kultury.
A siedzi sobie, kurwa, siedzi sobie pałacyk, no. Fajnie, fajnie z ich strony, że tu przyjebali taki widok dla Grzegorza. A wiesz, że tu jest ten? To jacuzzi na 42 piętrze?
Serio?
No.
Kurwa, ja nie mam stroju.
No to pójdziesz nago.
Jak
No normalnie nago.
przemyślimy.
Co to jest, kurwa? Na jakimś ogonie myszy, kurwa, gryzacze dla królika.
Gryzacze! No nie, go nie myśl, tylko to się po prostu przywiązuje do klatki albo kojca i ma takie wiszące.
Jutro na kacu tam idę.
Tak, o tak!
Poleżeć, kurwa, powisieć chujem do góry.
Dobra, dobra.
Bo ogólnie to mnie wkurwiasz.
Na 42. Czemu?
Bo chuja się cieszysz. Wkurwiasz mnie ty.
No cieszę się, ale już chcę iść pić, żeby móc jutro leczyć kaca w tym jacuzzi.
Aha, już chcesz pić, menelko jebana.
No Grzegorz, ja już jest od 16, wszyscy z kursu piją, siedzą tam, a ja, no wiesz, już chcę jechać.
O, już nie pierdol, kurwa.
No ostatni dzień.
No ostatni, ostatni, no.
Ja już...
Ale noc może być długa, więc... Jest kurwa 20 dopiero.
No tak, ale to wiesz, tam siedzą wszyscy.
No i będą siedzieć do 4 rano, kurwa, bo...
Trenerzy i tak dalej. Ja nie wiem, czy potem pójdziemy do klubu, czy będziemy siedzieć tam. A wolę tam niż do klubu tylko.
Ja to bym wolał do klubu, chociaż tam też fajnie.
Ale no fajnie tam jest. Ja z nimi cały miesiąc spędziłam i mega ich polubiłam i bardzo mi przykro, że wyjeżdżam.
No nie wiem, to sobie zostań, kurwa, idziemy w chuj, elo. Ostatni raz pan Grzegorz idzie meneliadę odpierdolić w Warszawie. Znaczy nie ostatni raz w życiu, ale ostatni raz na tym wyjeździe. Nie, co ty mi tu robisz?
Nalewam wodę dla Niunia.
Po co? Da radę bez, ma challenge.
No bo musi pić! A idź ty z tym.
Ma challenge bez picia teraz.
Ty masz challenge od myślenia chyba.
Może mam i co, będziesz mnie hejtowała za to? Hejterko pijaczko jedna? Melinę odjebiemy i widzimy się jutro. Ta, i pan Grzegorz zabrał wieśniarę w takie miejsce tutaj, o. Takie wielkie, potężne. A ta się nawet nie cieszy. Chuj mi w dupę po prostu. I wychodzisz sobie na pecika i sobie spoglądasz na pałacyk. To jest właśnie to. Ulala. Kurwa mać. Wszystko ze mną w porządku? Na pewno? Jakieś pryszcze mi powychodziły, coś. Boże, nie pijcie wódki, dzieci, naprawdę. Olga. Czemu mnie tak upili wczoraj twoi znajomi?
Oni ciebie upili?
Tak.
Jak ty sam tą wódę chlałeś.
Nieprawda.
Prawda, bo oni nawet coś innego pili, więc nikt ci drinków nie nalewał.
No dobra, może tak było.
I sam se zamówiłeś wódkę, żeby ci pan taksówkarz przywiózł i to był...
I czekałem na nią 40 minut.
No wiem, i właśnie wszyscy chcieli już iść do klubu i czekali, aż ci tą wódę przywiozą.
Jakiego klubu? Tam nikt do klubu nie chciał iść.
No tak, chcieli iść.
Tak, no. O, idę spalić pierwszego papierosa. I wiecie, że to jest jak przeszczep. Może się przyjąć albo nie. I jakbym zdechł, to pomódlcie się za mnie, proszę.
A ty co?
Ja się nie będę modlić.
Bo co?
Bo nie.
Ona mnie wkurwia, nie? Jak ona mnie wkurwia. Olga, ale to zimne tutaj do siedzenia. Moje serce, wątroba i uczucia zostały postrzelone wczoraj. To w chuj. Mamy zestaw kibica, orężada ekipy, APAP. Oficjalny test orężady ekipy. Kurwa, syf jak chuj.
Jest to. A nie, jednak dziura.
Ale nie jest złe. A se Grzegorz opierdoli polski potężny żur na kaca. Żurek na kaca to jest sztos tak ogólnie. A ty sobie jeszcze chwilę poczekasz. Dobry burger?
Jeszcze nie próbowałam, ale fryta dobra.
To dawaj. Dobry? To się cieszę.
W porządku.
Ja sobie zamówiłem sałateczkę. Tylko tak szczerze teraz się zastanawiam po chuj. Bo zjadłem ten żurek i się najadłem. Jestem pierdolnięty. W ogóle na kacu mało jem. Idą klubowicze na basen. <laughs> Kurwa, ale się źle czuję, ja pierdolę. Telefon sobie wziąłem, bo nie chcę mi się z tym aparatem tam zapierdalać po basenie. Co się chowasz, parówko?
No?
Co?
Trochę za dużo.
No ja już sobie trochę pochillowałem, tu bombę. W jacuzzi, Olga sobie jeszcze tam siedzi. Ona wykorzysta tyle czasu, kurwa, ile można. Widoczki są. Kurwa, szyby mają poujebane, <laughs> mogliby wyczyścić. Ale spoko, fajna, fajna sprawa. Nie wiem czemu ogólnie w większości takich budynków nie robią takiego spa właśnie na górze. Kurwa, kozak sprawa, tak szczerze. Jeszcze jakby jedno jacuzzi to dorzucili, bo tu się ludzie w sumie czają na nie. To by było super, nie? Ulala, bąbelki. Jak się podoba, syrenko?
Fajnie.
Fajnie? W końcu nie narzeka. Jest progres.
Nie narzekałam. Tylko komentowałam twoje zachowanie, nie.
Narzekałaś. Co?
Nie narzekałam.
Narzekałaś. Ale wczoraj.
Kiedy niby narzekałam? Wczoraj nie narzekałam, wczoraj po prostu niewystarczająco się cieszyłam według ciebie.
Aha, no tak, to prawda. Bardzo niewystarczająco się cieszyłaś i irytowałaś pana Grzegorza.
No bo wczoraj tylko się miałam tutaj przenieść, a mój pobyt zaczynał się od dzisiaj.
O, dzisiaj. Kozak, kozak. Pan Pałac. Zapalili nam światło, wyganiają chyba. Olga, wyganiają cię.
No. Ale już wystarczy.
Ale fajne, fajne chillowanie bomby. Tak szczerze, nawet kasor przeszedł po panu jacuzzi. Kozak sprawa, polecam każdemu, jak będzie miał okazję zobaczyć. Uff, ale chillera wjechała, nie? Podobało się?
No.
No kurwa, w końcu! W końcu zadowolona! Jest, mamy to, kurwa, mamy to!
Jeszcze teraz dylematy tu wjechały, bo kaczor zszedł, a ja głodny się zrobiłem, bo tam w sumie tej sałatki to nawet nie ruszyłem. No zjebem jestem po prostu, no ale cóż, takie życie. Mogłem przewidzieć to, że tylko żurek wpierdolę. No i teraz jest dylemat, bo musi wlecieć fast food. Będzie McDonald's czy kebab? Co jesteście, team McDonald's czy team kebab? Nie wiem w sumie. Bo to będą przemyślenia teraz grube nad. No i został wybrany kebab. Rodzinę wykarmić, proszę. I znowu zostałem, wiesz co, wydymany.
Dziękuję.
Myślałem, że to dobra fanta, a to zero mi wjebali.
Ale to zero.
A jak wiadomo, zero jest dla osób o innej orientacji seksualnej. <laughs> No co, nie powiedziałem tego słowa przecież.
Dobrze, Grzegorz, jestem dumna.
No elo, dzień następny, witam serdecznie. My jeszcze z rana sobie na basen skoczyliśmy w ramach sportu i rekreacji. Tak, żeby sobie jeszcze popatrzeć. I w sumie spierdalamy zaraz, bo jest za jakieś 3 minuty 12, o 12 się doba kończy. Także to by było w tym filmie na tyle. Tu jeszcze Olga się pakuje. Pakuj króliczka. Króliczek naodpierdalał. Przegryzł mi ładowarkę jebany. No chujowo z jego strony, chujowo. Jeszcze jakiś tu frajer kondom mi taki wielki wyrósł, nie? Ale on jest potężny, to tak naprawdę. On jest tak potężny, ulala, z nim lepiej nie wojować. Dobra, to by było na tyle. Dzięki wszystkim za obejrzenie. Oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcje, followujcie Instagramy i widzimy się w kolejnych filmach. Elo!